Malarstwo mithilskie to gatunek sztuki o długiej historii. Początkowo występował jako malarstwo ścienne i podłogowe, a od lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku kompozycje zaczęły być przenoszone również na papier i sprzedawane na całym świecie. Wyróżniamy trzy główne style malarstwa mithilskiego. Jednym z nich jest styl bharni, czyli barwny. Nazywany jest tak, ponieważ dominującym środkiem ekspresji jest kolor, który wypełnia poszczególne elementy sceny. Ośrodkiem malarstwa w stylu bharni była przede wszystkim wioska Jitwarpur, na północ od miasta Madhubani. Dziś, przechadzając się jej ulicami, mijamy wiele murali stworzonych przez najsłynniejsze artystki i artystów na ścianach swoich domów. Jedną z prekursorek malarstwa mithilskiego na papierze była Sita Devi. Udajemy się do Jitwarpuru, by odwiedzić między innymi jej dom rodzinny, w którym dziś mieszkają i tworzą jej wnukowie i prawnukowie, a kiedyś uczyły się pierwsze adeptki malarstwa.
This is a Ardhanarishwar, half Shiva, half Parvati.
Mm-hmm.
Arjun Sambad.
Okay, so this is Arjun, Krishna.
This is a Krishna.
Mm-hmm.
This is a Aslok.
Mm-hmm.
Uh, this is Hanuman Ji.
Uh, can I show you something? Is this the same uh, thing? Same or different?
This is a Sita Devi painting.
This is Sita Devi. I will show you more because I have
Grand, my grandmother's.
this Jagdamba Devi.
Uh, yes, yes.
Jagdamba Devi style definitely.
Yes, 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 yes.
Mm-hmm. Was it like this, like uh, the color painting was one cast, the line painting was...
No, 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 no.
No, everyone.
No, first time, first time, first time only for Sita Devi famous color painting, Jagdamba Devi famous vegetable painting, Mahasundari Devi chemical painting.
Mm-hmm. Mm-hmm.
All artists is divided first time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
This time is all painting.
Okay. Przyjrzyjmy się teraz najważniejszym cechom stylu barwnego.
Najważniejszą cechą stylu Bharni są duże jednorodne plamy barwne. Malarstwo mithilskie tworzone jest na dużym formacie, na papierze o wymiarach pięćdziesiąt sześć na siedemdziesiąt sześć centymetrów. Każdy element obrazu jest więc również dość duży. Format i konwencja wymusiły więc pewne rozwiązania formalne, takie jak uproszczone i zgeometryzowane formy, które tworzyły jak największe pola do wypełniania ich kolorem. Dawniej kompozycje na ścianach malowano za pomocą barwników naturalnych pochodzenia roślinnego. Wraz z rozwojem malarstwa zawodowego, powstającego na sprzedaż, pojawiły się nowe, łatwiej dostępne tworzywa. Obrazy z kolekcji Muzeum Azji i Pacyfiku w Warszawie pochodzą z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Stosowano wtedy głównie farby nazywane barwami holi. Były to farby wodne powstałe z łatwo dostępnych i tanich barwnych proszków, stosowanych na przykład podczas święta Holi. Proszki syntetyczne, które w latach siedemdziesiątych były już wszechobecne, cechuje duża intensywność i nienaturalność kolorów, ale także ograniczona paleta barw. Stąd właśnie w malarstwie mithilskim tamtego okresu dominują fuksjowy róż, intensywna żółcień, pomarańcz, indygo, czerwień. Zielenie są rzadziej spotykane i powstawały najczęściej w wyniku mieszania różnych kolorów, dlatego ich nasycenie jest dużo mniejsze. Ograniczona paleta barw sprawiła, że powstały różne konwencje kolorystyczne. Na przykład ciało postaci najczęściej malowano kolorem żółtym, a różowy i czerwony stosowano wymiennie, dlatego na przykład dłonie i stopy bogiń i bogów mają kolor różowy, co symbolizuje barwienie ich w rzeczywistości na czerwono barwnikiem nazywanym altą. Postaci i przedmioty rysowane są za pomocą podwójnego konturu. Czasami wąska przestrzeń między dwoma liniami wypełniana jest ukośnymi kreskami i staje się dodatkowym ornamentem. Pola wewnątrz konturów wypełniane były dużymi jednorodnymi plamami barwnymi. Podwójny kontur stosowany był w malarstwie mithilskim od dawna. Ma on różne uzasadnienia. Niektórzy artyści mówią, że stosowano go, by wyraźnie oddzielić poszczególne barwy. Jego stosowanie miało więc wyłącznie charakter praktyczny. Inni przypisują mu znaczenie istotne z punktu widzenia teorii sztuki.
Yeah, this is this this double line is this is a symbol. This is a fundamental principle of Mithila painting, the double lining. The dualism of universe, right? There's the sun and moon, the day and the night. And the, with taking these two lines, we come on a single painting, single thinking thoughts, you can say, or a one painting, a artwork. That is one showing that the uniqueness of one universal truth. And that is in this painting.
Niewątpliwie jednak podwójny kontur jest cechą gatunkową i charakterystycznym elementem malarstwa mithilskiego. Obrazy w stylu barwnym z kolekcji Muzeum Azji i Pacyfiku możemy podzielić na kompozycje reprezentacyjne, adoracyjne i narracyjne. Nawet jeśli ilustrowane sceny prezentują epizod historii i scenę wielopostaciową, kompozycje ograniczone są do jednego planu. Większe elementy wypełnione są mniejszymi ornamentami, co wraz z jednorodną plamą barwną podkreśla płaskość sceny, w której wszystkie formy i elementy mają równorzędny charakter i potęguje ornamentalność kompozycji. Wrażenie to wzmacnia tło, które wypełnione jest drobnymi kwiatami. Konwencja ta ukształtowała się w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Wcześniej tło było całkowicie puste, a postaci nie wypełniały całego pola. Obrazy na papierze przypominały bardziej malarstwo ścienne, ale już na obrazach z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku obserwujemy zwrot ku maksymalnemu wypełnieniu. Postaci są duże, ich figury sięgają od krawędzi do krawędzi, a tło jest wypełnione drobnymi barwnymi kwiatami. Kilka artystek podążało też inną konwencją. Kwiaty i postaci zostawały białe, a tło wypełniały jednolitą barwą, najczęściej fuksjową. Obrazy te noszą cechy stylu malarki Jagdamby Devi, jednej z pionierek malarstwa mithilskiego na papierze. Być może zostały wykonane przez jej uczennicę albo naśladowczynię. W dwudziestym pierwszym wieku konwencja wypełniania tła zaczęła podążać w stronę jednorodnego wypełniania drobnym ornamentem. Wiele osób podążało stylem najpopularniejszych artystek, powtarzało wizualne wzorce lub kompozycje, które cieszyły się największym powodzeniem, ponieważ obrazy te najlepiej się sprzedawały. Innym stylem malarstwa mithilskiego jest styl linearny, który omówimy w następnym odcinku.